Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie mini odcineczek, będziemy sobie nagrywali jak pokażę wam, ile mam jajek już w swoim inkubatorze nowym, tym co wykonałem własnej roboty. Jeżeli pod tym odcineczkiem stawicie dwa tysiące subskrypcji, tysiąc lajków, nagram następny odcineczek z moim inkubatorem własnej roboty zrobiony. A teraz przechodzimy do oglądania. Wyrzuc- miałem pięć jajek, wyrzuciłem najpierw trzy, potem dwa, to jest jakieś pięć i jeszcze dwa, dwa mamy. Tak on się prezentuje wokoło. Teraz otwieramy w środku. Proszę, dwa gęsie jajka. I dwa tylko kurze. A te jajka takie dwa nam się zalęgają już powoli. Za jakiś tydzień, dwa powinny być. To jest moje małe pisklątko. Przez to świecę się ogrzewa. Naprawdę pomocny mój inkubatorek. Teraz wam pokażę najnowszy cel. Także widzicie widzowie, tu moje jajeczko małe, tu dwa malutkie, to dwa takie duże gęsie jajka i dwa kurczacze. Kurczy, kur, kurków, od kurków jaja. Także widzicie, tak to się prezentuje. To jajeczko już ma tu taką plamkę, tak jak wam teraz w tym miejscu pokazuję, ma taką plamkę i one już się zalęgają. Tak samo i to drugie też się zalęga w tym miejscu. I sobie nagrywamy taki mini odcineczek z moim super inkubatorkiem. Tak to on się prezentuje, to jest pokrywka na niego. Tu mają jakieś może minus dwa, mi, minus piętnaście stopni, gdzieś tyle mają. Jest naprawdę im ciepło. Pięć musiałem wyrzucić, tak jak mówiłem. Mieliśmy ogólnie sześć, mieliśmy siedem jajek i musiałem pięć wyrzucić, bo się ześmierdziały już do wyrzucenia były, ale te dwa są świeże, naprawdę. Mamy takie jedno ptasie, ono też się już zalęga powoli. Mamy dwa takie. O takie dwa duże podłożyłem dopiero dzisiaj. Gęsi jaja, więc powinny się za niedługo wykluć. Czekajcie widzowie, aby sobie polepszę kamerę, żebyście wszystko widzieli. To moje dwa jaja, tu dokładnie widać na tym, że jest taka czarna plameczka, to właśnie to. I nagrywamy sobie taki mini odcineczek.
Wszystko tu widzicie, widzowie. Na dworze jesteśmy w tej chwili. Tu mam takie przykrycia ładne. Spore nawet, dobre, duże. Dwa takie mini jajka. Dwa następne takie już kurze jajka, to dwa gołębie, to jedno ptasie i dwa gęsie, takie największe. One są te, co są po mojej lewej stronie i po mojej prawej. O, w tym rogu. Tylko w tym rogu. Jedno po tej stronie, tylko po tej stronie. Oto jajeczko to u samej góry, to takie wielkie, co koło świecy nie leży, tylko oto. O! Teraz go samego widać. To właśnie oto jajeczko. A pokażę wam, to, to jest gęsie, to jest gęsie, to jest jedno kurze, to jest drugie kurze, to jest jedno małego gołębia, drugie gołębia, też małego, a tu jest, zaraz wam pokażę, widzowie, to jest takie jajeczko. Jeżeli wam się spodoba odcineczek, to przesyłajcie mi jajeczko, jajka przepiórcze, a wa- bardzo wam za to będę dziękował. Piszcie w komentarzach, czy przyślecie, czy nie. I przesyłajcie. Link, adres do mojego domu będzie wam w opisie. Będziecie mogli przesyłać przepiórcze jaja do mnie na Majdan Skrzyniecki. Oczywiście będziecie mogli przesyłać mi dużo. Tak gdzieś z dziesięć przepiórczych jaj możecie mi przysłać w paczce. Nie musi być dużo, ale z dziesięć albo z pięć to na sto procent żebyście mi dali, bo bardzo potrzebuję właśnie. Może mogą być nawet i kupne. Aby żeby były i mi się wyklują na pewno. Także tak to się prezentuje mój inkubator. E, około jakieś minus pięć, pięć czy tam dziesięć stopni to na pewno jest. Minus trzydzieści stopni jest taka cieplutko. Czekajcie, widzowie, bo sobie zwiększyłem. O, teraz mamy dobrze. Jest naprawdę dobry inkubator. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem jajek w tej chwili w inkubatorze. I wszystkie już są prawie zalęgnięte. Tak jak widzicie, to się ładnie prezentuje, pięknie.
Mój nowy inkubatorek. Tu jest pokrywka od niego, muszą być cztery dziurki u góry na tym. Tu też są ładne. Tu wcześniej w tym miejscu była grzałka, ale musiałem ją odmontować, bo kurde słaba była i coś się chyba spaliło w niej, ale ją zamontuję z powrotem. Także takim odcineczkiem kończylibyśmy. I jak się wyklują, to wam pokażę małe gołąbki, jak się wyklują już z jajek, tak na zawsze. To wam nagram na pewno, jak będę je może karmił. Żegnam się z wami. Cześć.